Na koniec tego pierwszego dnia naszej sesji dostajemy bardzo mocne słowo od Jezusa. Słowo, które nas mocno skrutuje. To słowo, które mówi, że nie wystarczy mieć Abrahama za ojca, żeby się znaleźć na jego łonie. I kiedy słyszymy o tym ojcostwie Abrahama, to wiemy dobrze, że ono nas wszystkich tu dotyczy, tak Żydów, jak i chrześcijan. Trzy czwarte wierzącej ludności, ludzkości nazywa Abrahama ojcem swojej wiary. Bogacz w otchłani mówi do Abrahama ojcze. Abraham nie waha się powiedzieć do niego synu. Ta relacja jest prawdziwa, ale nie pociąga za sobą tej, którą nazwalibyśmy relacją przyjaźni, zaufania, bliskości. To Łazarz jest na łonie Abrahama. To znaczy, tak jak Jan Apostoł w czasie ostatniej wieczerzy trzyma swoją głowę na piersi Jezusa i słucha Jezusowego serca i ma tak e, niesłychanie intymne miejsce w wieczności, intymne miejsce w komunii z Abrahamem. Ale dla bogacza nie ma tego miejsca. Co się stało? Czego zaniedbał, co zlekceważył, że jest w otchłani zamiast dzielić radość wieczną z Abrahamem? Można powiedzieć, że zlekceważył dwa wielkie dary Boga. Pierwszym darem, który bogacz zlekceważył, był dar osoby, człowieka, który codziennie leżał na progu jego domu. Nigdy go nie zauważył, a jeśli go nawet zauważył, to odwracał oczy, żeby go nie widzieć.
Nie był dla niego nikim szczególnym. Był w końcu żebrakiem. Nie spodziewał się, że może mu cokolwiek istotnego w życiu zaoferować. Jest w tym pewien paradoks, dlatego że o tym żebraku to przynajmniej wiemy, jak ma na imię. I dobrze wiemy, że w świadomości Żydów imię znaczy bardzo wiele. Eleazar znaczy tyle, co Bóg pomaga. To jest jakaś tożsamość tego żebraka, który leży pod drzwiami. Bóg pomaga. O bogaczu nic nie wiemy. Paradoksalnie wcale nie wiemy, jak ma na imię. Wiemy tylko tyle, że ma bogate ubrania i dzień w dzień świetnie się bawi. Pewnie by skorzystał, gdyby wszedł w jakikolwiek dialog, jakiekolwiek spotkanie z człowiekiem, którego mu Bóg zadał, ale nigdy nie przyszło mu to do głowy. Drugi dar, który ewidentnie zaniedbał, i to wychodzi z jego rozmowy z Abrahamem, tej, którą prowadzi już z otchłani, to jest dar Bożego Słowa. Mógł w życiu słuchać Tory Mojżesza i proroków. Mógł ich słuchać. Tak jak jeszcze w tym momencie, kiedy rozmawia z Abrahamem, mogą to czynić jego bracia. Myślę, że jest ważne to, co mówi Abraham, że mają Mojżesza i proroków, niech ich słuchają. Znaczy nie wystarczy, żeby ich czytali. Potrzebują ich słuchać, to znaczy potrzebują przyjąć Torę i proroków jako żywe słowo, które przychodzi od Boga. Żywe słowo, mocne, zmieniające, wymuszające, kształtujące, uruchamiające. Ale w nim nie ma takiego przekonania, że słuchanie prawa i proroków cokolwiek może zmienić. Gdyby ktoś z umarłych powstał, to się nawrócą. Nie. Nie. Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, nie uwierzą.
Jezus ustami Abrahama mówi o tym, jak ważnym darem jest Słowo Boga. Jak jest ważnym, jak jest rozstrzygającym. Nie? Ale nasz bogacz nic o tym nie wie. Może gdyby się jakiś cud zdarzył, ale słowo. Można by zapytać, dlaczego? Znaczy, co się dzieje z, z tym człowiekiem, że lekceważy te dary, lekceważy człowieka, z którym mógłby się spotkać i lekceważy słowo Boga, któremu mógłby się poddać. Skąd to lekceważenie? No i chyba odpowiedź jest taka, inaczej będziemy się domyślać poza przypowieścią. Nie ma powodów, żeby szukać poza przypowieścią. Powód jest taki, że ten człowiek jest bogaty i cieszy się swoim stanem posiadania, cieszy się poziomem konsumpcji. To jest to, co go zadawala. Bogactwo daje mu pewność siebie, bogactwo daje mu poczucie, że nikogo tak naprawdę nie potrzebuje. Ma w sobie poczucie samowystarczalności i ma w sobie też, bardzo trzeba powiedzieć, spłaszczone pragnienia, aspiracje. Wystarczy to, co jest dzisiaj, byle było właśnie na odpowiednim poziomie konsumpcji. Myślę, że to jest przypowieść, którą można także przeczytać historię relacji chrześcijan do Żydów. Dzisiaj o tej historii mówiliśmy. Nie omawialiśmy jej w detalach, bo nie o to szło, ale szukaliśmy też jakichś głównych linii, które mogłyby zobrazować tę historię. Można by powiedzieć, że tak właśnie chrześcijanie przez wieki traktowali Żydów. Tak blisko, pod drzwiami domu. A przecież traktowani jak wrogowie albo świadomie niezauważani. To jest i niezauważani także wtedy, kiedy przechodzili przez swój największy dramat. Niezauważani.
Za często niezauważani, za często spotykający się z plecami, z odwróconym wzrokiem. I tak, i, i, i owszem, także z, z jakimś oporem wobec słowa, bo z jakimś oporem wobec słowa. Święty Augustyn, jeden z naszych największych autorytetów i jeden z naszych największych świętych. Nie. Cudownie komentował list do Rzymian. Cudownie komentował te fragmenty Pawła, kiedy mówi do chrześcijan: uważajcie, nie wynoś się nad korzeń, to korzeń dźwiga ciebie, nie ty dźwigasz korzeń. Tak. Ale jakie myślenie blokowało nas przez tyle wieków na to jedno zdanie, które, które jest nieustępliwe. Tak jak nieustępliwy jest Bóg w swojej miłości, bo dary i powołanie Boga są nieodwołalne. Bóg nie odwołuje wybrania. Bóg nie odwołuje powołania. Bóg jest wierny. Jakim odkryciem jest to zdanie, tak jakby go nigdy nie było w Nowym Testamencie. A jest. A jest. I właściwie jakie powody mogłyby być, czy nie takie jak w tej przypowieści, jakie powody do takiej i obcości, i niezauważania, i, i wrogości, i lekceważenia, lekceważenia osoby, spotkania, lekceważenie słowa. Jakie powody? No właśnie po części pewnie takie, że, że Kościół był tym, który się czuł bezpiecznie, posiadał wszelkie bogate środki, władzę, prawo, struktury, wszystko. Poczucie kontroli nad całą rzeczywistością. Nie. Wtedy się nie musi słuchać każdego, wtedy się nie musi szukać rozmowy z każdym. Wtedy może być tak, jak w Kościele bywało przez wieki, że prawo, które stanowimy, jest ważniejsze niż Ewangelia, którą czytamy. Hmm.
My jesteśmy kolejnym pokoleniem, którym ta przypowieść jest zadana. I myślę, że to, co najważniejsze, to jest, by przyjąć ją tak, jak ją Jezus wypowiada, to znaczy z wielką miłością i byśmy rozumieli, że aby być dzieckiem Abrahama, żeby być kimś, kto ma w sobie jego wiarę, trzeba sobie niesłychanie cenić spotkanie z każdym człowiekiem, a już szczególnie z człowiekiem, który jest w dramacie. I trzeba sobie niesłychanie cenić każde słowo, które Bóg nie tylko zapisał, ale wypowiada teraz, w tym momencie, jako słowo żywe. Cenić sobie żywe słowo. Spotkać się też z drugim człowiekiem w słuchaniu Słowa Boga. W ten sposób odnajdziemy się jako dzieci Abrahama w jednej rodzinie. Daj nam, Panie Boże. Amen.